Imiki SF1 to mój pierwszy smartwatch tej marki, ale nie pierwszy od imilab. Przypomnę, że imilab całkiem niedawno dokonało podziału swoich produktów, tworząc nową markę imiki, dedykowaną słuchawkom i smart zegarkom. W 2022 roku zamówiłem smartwatch imilab W02, który jest bardzo zbliżony wyglądem i funkcjonalnością do imiki SF1. Na czajna.pl możecie sprawdzić, jak imilab W02 wypadł w testach. W sklepie można znaleźć kilka zestawów, które różnią się tym, że mają dodatkowe paski magnetyczne. Zamówiłem zestaw z dwoma paskami magnetycznymi, ponieważ fajnie się sprawdzał w imilab W02. W prezencie znalazło się także szkiełko ochronne na ekran. Standardowy zestaw imiki SF1 obejmuje smartwatch, imiki SF1, ładowarka magnetyczna, instrukcja obsługi. Mój zestaw pochodzi z oficjalnego sklepu imiki na AliExpress. Z kuponem sprzedawcy zapłaciłem $51,17. Na czajna.pl znajdują się kody rabatowe, które obniżają cenę właśnie tego smart zegarka. Zostawię link w opisie pod filmikiem. Imiki SF1 to budżetowy smartwatch charakteryzujący się prostokątną tarczą i designem inspirowanym Apple Watchem. Dotykowy wyświetlacz AMOLED o przekątnej 2 cali i rozdzielczości 410 na 502 piksele prezentuje się imponująco jak na zegarek za 200 zł. Widzenie kątowe jest dobre, a jasność jest mega dobra nawet w słoneczny dzień. Wyświetlacz wyłącza się w określonym czasie, maks 15 sekund. Automatyczne włączenie możliwe jest do ustawienia na ruch nadgarstka. Czasami są opóźnienia, ale ogólnie działa to całkiem dobrze, podobnie jak w innych tego typu urządzeniach w tym przedziale cenowym. Obudowa kryje w sobie głośnik i mikrofon, umożliwiając komunikację głosową i odbieranie połączeń. Podobnie jak w Apple Watch, przyciski znajdują się po prawej stronie obudowy, natomiast mikrofon znajduje się pomiędzy. Głośnik umieszczono po lewej stronie zegarka. Według producenta zegarek posiada klasę wodoszczelności IP68. Daje nam to dodatkową pewność, zwłaszcza w sytuacjach, gdy stajemy w obliczu deszczu czy nieoczekiwanego zachlapania. Panel z tyłu wykonany jest z matowej plastikowej powierzchni. Po środku znajduje się wypukłość w kształcie koła dla sensorów, które mierzą tętno, ciśnienie i tym podobne. Pomiędzy łączeniem paska a sensorami umieszczono dwa metalowe złącza dla ładowarki. Końcówka ładowarki trzyma mocniej jak w Mi Band 8. Szkoda, że każdy smartwatch ma swoją ładowarkę. Powinno być coś bardziej uniwersalnego, ponieważ powstaje tego coraz więcej.
Odpięcie paska jest bardzo łatwe i szybkie. Osobiście wolę jednak pasek magnetyczny, ponieważ od tego standardowego szybciej poci się dłoń. Magnetyczne paski można podpiąć po dwóch stronach, co daje nam dwa różne kolory. Paski bez problemu można dostosować zarówno na męską, jak i na kobiecą dłoń, na grubszą i na chudszą. Możecie zobaczyć, jak zegarek prezentuje się w wersji damskiej, standardowy i magnetyczny pasek. Imiki SF1 ma wbudowaną baterię o pojemności 280 mAh, dokładnie taką samą jak imilab W02. Według producenta powinno to wystarczyć do 7 dni regularnego użytkowania, z możliwością osiągnięcia nawet 30 dni w trybie czuwania. W rzeczywistości wygląda to tak, że po jednym naładowaniu smartwatch wytrzymał trochę ponad 3 dni, w tym dwa treningi i sporadyczne sprawdzanie czasu. Gdybym odbierał połączenia i miał więcej aplikacji ustawionych w powiadomieniach, to bateria zdecydowanie szybciej by się wyczerpała. Wszystko zależy także od głośności i jasności ekranu. Zegarek oferuje szeroką gamę opcji sportowych, w tym ponad 100 trybów, które pozwalają śledzić różne aktywności. Zintegrowany biotracker pracuje sprawnie, monitorując tętno i poziom tlenu we krwi w czasie rzeczywistym. Można to oczywiście wyłączyć w aplikacji, aby poprawić czas pracy na baterii. Co do powiadomień ze smartfona, to sprawdza się zadowalająco. Otrzymuję informacje o wiadomościach czy połączeniach bez konieczności wyciągania telefonu z kieszeni. Oprócz tych podstawowych funkcji, zegarek oferuje także wykonywanie połączeń czy przełączanie utworów na smartfonie. Szczerze mówiąc, nie korzystam z tego zbyt często, ale fajnie wiedzieć, że jest coś takiego. Rozmawianie z nadgarstka nie jest dla mnie wygodne i spodziewałem się kiepskiej jakości, a brzmiało to, jakbym rozmawiał na telefonie w trybie głośno mówiącym. Osoba, z którą rozmawiałem, stwierdziła, że słychać mnie tak, jakbym normalnie rozmawiał przez telefon.
Halo, słychać mnie?
Słychać.
Co?
Słyszę cię.
Ale dobrze mnie słyszysz?
Dobrze cię słyszę.
Czy tak jakbym rozmawiał przez telefon, czy bardziej przez słuchawki?
Przez telefon.
Dodatkowo znajdziemy stoper, odliczanie czasu, SOS, kalkulator, latarka i wiele innych, ale osobiście rzadko kiedy używam tego typu funkcji w smart zegarkach. Jeśli chcemy w pełni wykorzystać smart zegarek imiki, to trzeba zainstalować aplikację imiki Life. Alternatywą jest Hello imilab. Na plus nie wymaga założenia konta. Aplikacja nie wyróżnia się raczej od tych, które oferuje konkurencja jak Xiaomi czy Zepp. Dostajemy śledzenie parametrów jak tętno, ciśnienie krwi, ciśnienie, stres i tym podobne. Jeśli chodzi o tryby sportowe, to jest ich mnóstwo. Ponad 100 trybów z różnymi parametrami, które można ustawić na wyświetlaczu aplikacji. Dodatkowo w aplikacji można ustawić, czy chcemy, aby odbierać połączenie, zmienić tarczę, czy zaktualizować oprogramowanie zegarka.
Opinie kupujących na AliExpress dotyczące smartwatcha imilab imiki SF1 są zdecydowanie pozytywne. Kupujący wyrażają ogromne zadowolenie z jakości wykonania zegarka, często porównując go do droższych modeli premium. Pojawiły się także pewne negatywne uwagi, zwłaszcza dotyczące błędów w aplikacji imiki Life, szczególnie przy próbie dostosowania tarcz zegarka. Imiki SF1 to jeden z lepszych budżetowych smart zegarków, z którego miałem okazję korzystać. Według mnie jest to zbliżona, ale dużo lepsza wersja od modelu Imilab W02. Zdecydowanie warto w tej cenie. Jednak jeśli zależy nam na GPS, to warto rozważyć zegarki od marki Amazfit. Promocje na AliExpress często umożliwiają zakup smartwatcha z GPS w bardzo zbliżonej cenie do imiki SF1.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head Fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way.